W tym filmie opowiem o tym, jak dietą, suplementacją i aktywnością fizyczną możemy wpłynąć na nasilenie zespołu napięcia przedmiesiączkowego, czyli zespołu objawów psychicznych i fizycznych, które występują u kobiet w fazie lutealnej, czyli mniej więcej w ciągu 2 tygodni przed miesiączką. Im bliżej do miesiączki, tym też te objawy mogą być bardziej nasilone, co myślę, że większość kobiet rzeczywiście zauważa u siebie. I szacuje się, że około 80% kobiet jakieś z tych objawów doświadcza, jeśli chodzi o zespół napięcia przedmiesiączkowego. Najbardziej nasilony ten zespół jest u kobiet między 25 a 35 rokiem życia. Ja nazywam się Joanna Marciszewska, jestem dietetyczką kliniczną, na co dzień pracuję z pacjentami, w szczególności z pacjentami z dolegliwościami jelitowymi. Jeśli potrzebujecie wsparcia indywidualnego, konsultacji dietetycznej, to w opisie znajdziecie link do mojego gabinetu. Jak możemy rozpoznać, że jest to PMS, czyli zespół napięcia przedmiesiączkowego, a nie po prostu jakieś inne zaburzenia? Przede wszystkim cykliczność ma tutaj duże znaczenie, czyli jeśli zauważacie, że jakieś szczególne objawy pojawiają się u Was tylko i wyłącznie między owulacją a miesiączką, to rzeczywiście może to wskazywać na to, że jest to kwestia hormonalna, jest to kwestia związana właśnie z tym zespołem napięcia przedmiesiączkowego. Jeśli chodzi o to, jakie objawy mogą w tym czasie występować, to opowiem Wam o takich najpopularniejszych, ale no właśnie zaliczamy praktycznie 300 różnych objawów, które mogą się pojawić, więc jest to też wysoce indywidualne. Charakterystyczne objawy fizyczne to wzdęcia brzucha, zaburzenia trawienia, zaparcia, tkliwość piersi, migrenowe bóle głowy, nadmierny apetyt oraz zmęczenie. Do najczęstszych symptomów psychicznych można zaliczyć obniżenie nastroju, napady płaczu, trudności z koncentracją, bezsenność, poirytowanie, napady gniewu, a także nerwowość. Co ważne, jeśli te objawy występują także w innych fazach Waszego cyklu lub też ich nasilenie jest bardzo wysokie, to warto to skonsultować z lekarzem, być może też szukać innej przyczyny, a także innych form leczenia. Jeśli chodzi o suplementację, to było kilka badań naukowych, które faktycznie dały obiecujące rezultaty, natomiast myślę, że na przestrzeni kolejnych lat będziemy po prostu wiedzieć jeszcze i jeszcze więcej na ten temat. Na tę chwilę wiemy na przykład to, że warto uzupełniać niedobory witaminy D, więc jeśli doświadczacie PMS-u, to warto sprawdzić sobie, na jakim poziomie teraz macie witaminę D i jeśli jest ona na za niskim poziomie, to dostosujcie tutaj tę suplementację, żeby dojść do prawidłowych poziomów. Po suplementacji witaminą D u kobiet z niedoborami tej witaminy zauważa się poprawę w kontekście apetytu, ale także w kontekście odczuwania lęku czy stanów depresyjnych. Ważne są też witaminy z grupy B, a w szczególności witamina B6. Także suplementacja kwasami omega-3 wydaje się łagodzić nasilenie PMS-u, ale ich skuteczność zależy od czasu stosowania. W badaniach wskazuje się na skuteczność dawek od 1 do 2 gramów dziennie przez okres 6 miesięcy. Suplementacja niepokalankiem mnisim również wykazała poprawę w zakresie drażliwości i wahań nastroju u kobiet z PMS-em.
I dawka, którą stosowano, to 4 mg na dzień lub 20 mg na dzień przez okres 3 miesięcy. Inne suplementy, których skuteczność udowodniono, ale w niewielkiej ilości badań, to są izoflawony, witamina E, wapń, a także magnez. Różnorodne objawy, które występują w fazie lutealnej, są przede wszystkim związane z hormonami. W tej fazie bardzo obniża się poziom estrogenów, co wiąże się niestety z tym, jak doświadczamy głodu i apetytu, z tym, że spada nam trochę poziom serotoniny i dopaminy, czyli też takich kluczowych substancji, które wpływają na nasz nastrój, na uczucie satysfakcji, na chęci do różnych działań. I tu już mogę Wam wyjaśnić, dlaczego doświadczamy bardzo często wysokiego apetytu przed miesiączką. Jest to związane właśnie z hormonami. Estrogen, który spada po owulacji, powoduje, że zaczynamy mieć mniejszą wrażliwość na leptynę, czyli taki hormon, który informuje nasz mózg, że jesteśmy najedzone, czyli właściwie przestajemy tak mocno czuć najedzenie, jak czujemy to najedzenie w pierwszej fazie cyklu. Druga kwestia jest taka, że właśnie mamy pewien spadek serotoniny i dopaminy. I są to takie dosyć ważne substancje właśnie w kontekście nastroju, ale też dopamina jest dosyć ważna w kontekście ośrodka nagrody i tego, jaką żywność wybieramy. No i ze względu na to, że ta dopamina nam spada, to zaczynamy szukać innych źródeł podniesienia tej dopaminy, a bardzo dobrze podnoszą nam dopaminę wysokokaloryczne produkty i posiłki. Więc nasze wybory żywieniowe w tej drugiej fazie cyklu mogą być zupełnie inne niż w pierwszej fazie, bo w pierwszej fazie czujemy się najedzone, mamy więcej dopaminy, serotoniny, więc mamy też lepszy nastrój, a w drugiej fazie próbujemy szukać sobie jakiejś opcji na podniesienie tej dopaminy, no i niestety jedzenie tutaj jest częstym wyborem, a w szczególności jakieś niezdrowe przekąski, słodycze, z tego względu, że też mamy mniejszą wrażliwość na leptynę, mniejsze w ogóle wydzielanie leptyny, czyli tego hormonu sytości. Mam jednak jedną dobrą wiadomość, bo w fazie lutealnej, czyli w tej drugiej fazie cyklu, w której jesteśmy bardziej głodne, mamy też trochę wyższe zapotrzebowanie kaloryczne ze względu na wzrastający progesteron, który powoduje wyższą temperaturę ciała i utrzymanie tej troszkę wyższej temperatury naszego ciała jest wydatkiem energetycznym rzędu 100 nawet do 300 kilokalorii dziennie. Czyli potrzebujemy jeść trochę więcej, więc ten wyższy apetyt może być jakoś zbilansowany, że właśnie nie doświadczymy przyrostu masy ciała. W kontekście zespołu napięcia przedmiesiączkowego przeprowadzono sporo badań odnośnie aktywności fizycznej. No i okazuje się, że aktywność fizyczna rzeczywiście może znacząco wpłynąć na redukcję objawów związanych z PMS-em. W jednym badaniu zauważono, że ćwiczenia aerobowe stosowane 3 razy w tygodniu przez co najmniej 30 minut przez 8 tygodni powodowały obniżenie przede wszystkim takich objawów jak bóle głowy, nudności, zaparcia i biegunka.
W innym badaniu wprowadzono 3 razy w tygodniu pływanie przez 3 miesiące i zauważono po tym czasie, że u tych kobiet, które pływały, zmniejszył się lęk, także stany depresyjne, napięcia nerwowe właśnie w tym okresie przed menstruacją. W innym badaniu sprawdzono wpływ treningów jogi na redukcję objawów PMS-u i zauważono, że codzienna joga trwająca 45 minut przez 10 tygodni spowodowała istotną redukcję bólu, zmniejszenie zatrzymywania wody, redukcję upośledzonej koncentracji i mniejsze wahania zachowania właśnie w tym okresie przed menstruacją. W badaniach w kontekście aktywności fizycznej zauważa się przede wszystkim wpływ na te fizyczne objawy związane z PMS-em, takie właśnie jak bóle, zatrzymywanie wody, problemy jelitowe, więc jeśli te objawy bardzo Wam przeszkadzają, to jak najbardziej zachęcam do tego, żeby spróbować wprowadzić te 3 razy w tygodniu aktywność fizyczną. Można wprowadzić ćwiczenia aerobowe, może być to rower, może być to marsz, może być to jakiś lekki bieg, albo może być to joga, także to, co lubicie, warto wdrażać regularnie i poprzez aktywność fizyczną rzeczywiście możecie znacząco wpłynąć na swoje samopoczucie przed miesiączką. Jeśli chodzi o wpływ diety na nasilenie napięcia przedmiesiączkowego, to jest on naprawdę bardzo duży. Mamy już trochę badań na ten temat, myślę, że w przyszłości będzie ich jeszcze i jeszcze więcej, ale wiemy już, jaka jest najgorsza dieta i jaka jest najlepsza dieta na tę chwilę pod kątem redukcji właśnie PMS-u. Najgorsza dieta, taka, która może Wam bardzo mocno nasilić praktycznie wszystkie i psychiczne, i fizyczne objawy związane z zespołem napięcia przedmiesiączkowego, to jest tak zwana dieta zachodnia. Nie jest to raczej dieta, którą celowo stosujemy, ponieważ jest to, w dużym skrócie, po prostu niezdrowa dieta, która obfituje w fast foody, w słodzone napoje, w słodycze, zawiera bardzo mało owoców, warzyw, orzechów, pełnoziarnistych produktów zbożowych i właściwie opiera się na białym pieczywie, na tłustym mięsie, na tłustych produktach mlecznych, na dużej ilości cukru i przetworzonych produktów. Stosowanie takiej diety prowadzi do tego, że mamy większy stan zapalny w naszym organizmie, co z kolei może prowadzić do tego, że te dolegliwości przedmiesiączkowe mogą być naprawdę mocno nasilone. Oczywiście nie wspominając już o tym, jaki będzie miało to długoterminowy wpływ na nasze zdrowie i nawet na długość naszego życia. Więc jeśli rzeczywiście słodycze, fast foody, słodzone napoje są często u Was w diecie i zapominacie o tym, żeby regularnie spożywać warzywa i owoce, to myślę, że to powinien być pierwszy krok, żeby poradzić sobie z PMS-em. Z kolei najlepsza dieta w kontekście obniżania PMS-u to jest dieta śródziemnomorska, czyli taka dieta, która zawiera bardzo mało słodyczy, bardzo mało cukru, opiera się przede wszystkim na warzywach, owocach, tłustych rybach morskich, na chudym nabiale, chudych rodzajach mięs i ogranicza te tłuste rodzaje mięs, ogranicza przetworzone produkty, także jest to taka top of the top dieta, jeśli chodzi o redukcję PMS-u. W jednym badaniu porównywano dietę stosowaną u kobiet i sprawdzano, jak silny jest u tych kobiet właśnie PMS. Zauważono, że uczestniczki, które miały bardzo silny PMS, miały dużo mniej spełnionych zasad w zakresie diety śródziemnomorskiej I spożywały dużo więcej tłuszczów pochodzenia zwierzęcego, takich jak masło, śmietana czy tłuste mięsa, a także spożywały większą ilość napojów słodzonych cukrem i też jadły więcej produktów z mąki oczyszczonej, na przykład biały chleb. Czyli warto przyjrzeć się swojej diecie, zobaczyć, ile spożywacie warzyw i owoców. Warto, żeby praktycznie do każdego posiłku albo były warzywa, albo owoce. Dobrze jest też dobrze wybierać źródła kwasów tłuszczowych, czyli stosować w kuchni przede wszystkim na przykład oliwę z oliwek extra virgin, stosować też orzechy, nasiona, no i skupiać się raczej na pełnoziarnistych produktach zbożowych, takie jak pełnoziarniste pieczywo, pełnoziarniste kasze, aby faktycznie Wasza dieta była bardziej śródziemnomorska niż zachodnia. Zaburzenia jelitowe mogą nasilić występowanie zespołu napięcia przedmiesiączkowego. Badania wykazały, że bolesne miesiączkowanie i PMS współwystępują u 25 nawet do 50% kobiet z zespołem jelita drażliwego. PMS niestety może nasilać objawy jelitowe, no a same objawy jelitowe też mogą nasilać występowanie PMS-u, więc niestety jest to taka zataczająca się pętla, więc jeśli Wy doświadczacie jakichś dolegliwości jelitowych, to myślę, że praca nad PMS-em powinna się zacząć też od jelit, czyli warto tutaj zwrócić uwagę na leczenie w Waszym konkretnym przypadku, na dietoterapię, na odpowiednią suplementację i jeśli potrzebujecie w tym zakresie pomocy, to zapraszam Was na konsultację indywidualną. Czyli podsumowując, te 2 tygodnie przed miesiączką mogą być dla niektórych kobiet naprawdę bardzo trudne. Możemy wtedy doświadczać większego apetytu, większej chęci na jakąś nagrodę, taką jak wysokokaloryczna żywność, czy też nawet możemy więcej scrollować social mediów w tym okresie. Możemy doświadczać drażliwości, różnych symptomów fizycznych, ale da się to w pewien sposób zmniejszyć poprzez zmianę diety na zdrowszą, poprzez wprowadzenie regularnej aktywności fizycznej i też ogólną dbałość o swój stan psychiczny, a także przez niektóre suplementy diety. Dajcie znać w komentarzach, jakie objawy występują u Was i być może coś już Wam udało się w tym zakresie zmienić. Jeśli tak, to dajcie znać, co dokładnie. Może też ten komentarz się komuś przyda i będę mega, mega wdzięczna za Wasze subskrypcje kanału, więc jeśli macie dosłownie 2 sekundy, żeby kliknąć subskrybuj, to będę super wdzięczna i do zobaczenia w kolejnym filmie.